Pytaliście się, jak działa ta blokada, więc demonstruję. Włączamy zapłon. Dajemy zapamiętany kod, w tym przypadku raz, dwa. Na desce nam pomigały kierunkowskazy i możemy jechać. Jak zgasimy, wyłączymy zapłon. Po otwarciu drzwi dostajemy znowu komunikat. Dwa razy mignięcie kierunku w tym przypadku, że system się będzie uzbrajał. Trzeba chwilę odczekać. Spróbujemy odpalić maszynę bez wprowadzania kodu. Odpalamy. I umarł. I tak to właśnie działa.